Zmień wystąpienie mikro F1 na instancję E2 Micro na platformie Google Cloud Platform. Uaktualnianie wystąpienia. Przejście z instancji mikro F1 na instancję E2 Micro na platformie Google Cloud Platform jest łatwe i proste. Dlatego ten film jest tak krótki. Tej samej metody można użyć do uaktualnienia lub obniżenia wersji wystąpienia na platformie Google Cloud Platform, ale nie można użyć tej metody do uaktualnienia lub aktualizacji dysku twardego. Jak wiecie, w sierpniu 2000 roku 21 Google Cloud Platform wprowadziło instancję E2 Micro na platformie Google Cloud w ramach swojego bezpłatnego planu. Nadal będzie można korzystać z instancji F1 Micro. Różnica między nimi polega na tym, że mikrowe wystąpienie F1 ma procesor 200 MB, a E2 ma procesor 250 MB. Mikroinstancja F1 ma 600 MB pamięci RAM, a mikroinstancja E2 ma 1000 MB pamięci RAM. 1000 MB jest równe 1 GB. Przejście z instancji mikro F1 na instancję E2 Micro na Google Cloud Platform jest łatwe i proste. Użyto tych pięciu kroków, aby uaktualnić wystąpienie. Krok 1. Utwórz migawkę na platformie Google Cloud Platform. Ten krok jest opcjonalny, ale zdecydowanie sugeruję, aby to zrobić. Krok 2. Należy upewnić się, że zewnętrzny adres IP jest statyczny lub stały. Jeśli Twój adres IP nie jest statyczny, po zakończeniu uaktualnienia lub przełącznika musisz przejść do rekordów DNS i zmienić adres IP na nowy adres IP. Krok 3. Zatrzymaj maszynę wirtualną lub maszynę wirtualną. Należy pamiętać, że za każdym razem, gdy zatrzymujesz maszynę wirtualną, jeśli adres IP nie jest statyczny lub stały, adres IP ulegnie zmianie. Krok 4. Zmień instancję mikro F1 na mikroinstancję E2. Jednak nie można użyć tej metody do uaktualnienia lub aktualizacji dysku twardego. Proszę zobaczyć mój film o nazwie Jak używać migawki na Google Cloud Platform do uaktualniania, zmiany na starszą wersję, tworzenia kopii zapasowych, przywracania. W tym filmie pokazano, jak uaktualnić lub zaktualizować wszystkie. Krok 5. Uruchom ponownie maszynę wirtualną lub maszynę wirtualną i odczekaj od 5 do 10 minut, aż witryna sieci web powróci do trybu online. Krok pierwszy. Ponownie sytuować migawkę. Upewnij się, że jesteś w projekcie, którego kopię chcesz utworzyć. Aby utworzyć migawkę, przejdź do silnika obliczeniowego, a następnie kliknij migawkę.
Przejdź na górę i kliknij przycisk Create Snapshot. Nadaj swojemu snapshotowi dowolną nazwę. Dla dysku źródłowego kliknij instancję lub witrynę, której kopię chcesz utworzyć. Jako lokalizację należy wybrać albo wielo, albo regionalną. Plan darmowy jest w fazie regionalnej. Dla wybranej lokalizacji Zachód USA, US Central, USA Wschód jest częścią darmowego planu. Jeśli wybierzesz cokolwiek innego, będziesz musiał zapłacić. Kliknij przycisk Utwórz i poczekaj kilka minut, aż Google utworzy snapshot. Rozmiar migawki wskaże Ci rozmiar Twojej migawki. Tak długo jak nie przekroczysz 5 GB, możesz tworzyć dowolną ilość zrzutów. Aby usunąć migawkę, kliknij migawkę, którą chcesz usunąć. Przejdź na górę i kliknij Usuń. Krok 2. Statyczny adres IP. Jeśli Twój adres IP jest statycznym adresem IP, pomiń ten krok. Musisz uczynić IP stałym, co jest nazywane uczynieniem statycznego IP. W lewym górnym rogu przejdź do sieci VPC i przejdź w dół do zewnętrznych adresów IP. Kliknąć efemeryczny, a następnie kliknąć statyczny. Następnie nadaj mu dowolną nazwę. Teraz kliknij przycisk Rezerwuj. IP przypisane do Twojej witryny jest teraz stałe, dopóki nie zdecydujesz się go usunąć. Krok 3. Zatrzymaj maszynę wirtualną lub maszynę wirtualną. Przejdź do aparatu obliczeniowego, a następnie kliknij pozycję wystąpienia maszyn wirtualnych. Wybierz wystąpienie, które chcesz zmienić, a następnie kliknij je, aby otworzyć stronę szczegółów wystąpienia maszyny wirtualnej. U góry, po prawej stronie, kliknij przycisk Stop. Ten komunikat mówi, że jeśli wystąpienie nie zatrzyma się w ciągu 90 sekund, a następnie po ponownym uruchomieniu witryny sieci web, może nie działać poprawnie. Nigdy nie miałem problemu z zatrzymaniem mojej instancji. Jednak dlatego tworzysz migawkę. Migawka przywróci Twoją witrynę do czasu, zanim wystąpią jakiekolwiek problemy. Plus, to jest łatwe i proste do zrobienia. Jeśli wydaje się, że to trwa długo, a następnie kliknij przycisk odświeżania. Wystąpienie prawdopodobnie zostało zatrzymane, ale po prostu nie pokazuje, że ma.
Jeśli nie czujesz się komfortowo zatrzymując swoją instancję, zobacz mój film o nazwie Jak używać migawki na Google Cloud Platform do uaktualniania, zmiany na starszą wersję, tworzenia kopii zapasowych, przywracania. W tym klipie wideo pokazano, jak uaktualnić lub zaktualizować wszystkie za pomocą migawki. Ponadto jeśli używasz migawki do uaktualnienia lub aktualizacji wystąpienia lub dysku twardego, nie musisz się martwić, że twoja witryna nie działa poprawnie. Krok 4. Zmiana instancji mikro F1 na mikroinstancję E2. Na to pozwolą Ci to zrobić. Zmień instancję mikro F1 na mikroinstancję E2 lub uaktualnić do bardziej wydajnej maszyny. Lub obniżyć do wolnego planu. Przejdź do aparatu obliczeniowego, a następnie kliknij pozycję wystąpienia maszyn wirtualnych. Wybierz wystąpienie, które chcesz zmienić, a następnie kliknij je, aby otworzyć stronę szczegółów wystąpienia maszyny wirtualnej. Przejdź do góry po prawej stronie i kliknij Edytuj. Dla serii darmowy plan jest w N1 dla F1 mikroinstancji. Bezpłatny plan dla mikroinstancji E2 jest w obszarze E2. Wszystkie inne serie będą kosztować pieniądze. Dla typu maszyny F1 Micro lub E2 Micro jest częścią wolnego planu. Jeśli chcesz uaktualnić do bardziej wydajnej maszyny, to jest, gdzie to zrobić. Jeśli chcesz przejść na bezpłatny plan, to jest to, gdzie to zrobić. Kliknij pozycję Zezwalaj na protokół HTTP i HTTPS. Dla wszystkiego innego zostawić go tak, jak jest. Następnie na dole, w przypadku zakresów dostępu upewnij się, zezwalaj na dostęp domyślny. Zostanie wybrana. Teraz kliknij przycisk Zapisz. Krok 5. Uruchom maszynę wirtualną lub maszynę wirtualną. Przejdź do góry i kliknij przycisk Rozpocznij życiorys. Teraz wystarczy odczekać od 5 do 10 minut, aż Twoja witryna rozpocznie tworzenie kopii zapasowych. To wszystko, co trzeba było. Jesteś gotowy. Proszę wbić like, zostawić komentarz lub zasubskrybować. Dziękuję.